Ale dostałaś kopa czy nie?
Zamknij ryja.
Bo tak szczerze to trochę inaczej gadasz, teraz trochę inny głos, normalniejszy w miarę. Ale
Syria, weź zmień to hasło.
Masz.
No, chwila.
Został kijem golfowym.
Bo tak szczerze to trochę inaczej gadasz.
Tak.
Powiedz, czy widzisz tą ciężarówkę.
Ty chyba przez łeb. Syria, weź zmień to hasło.
A Dybek ma wszystko w dupie i gra
No i teraz te debile lecą na żywo.
Kijem golfowym.
Tak.
No cześć.
Powiedz, czy widzisz tą ciężarówkę.
Ty chyba przez łeb.
Dobra, masny.
A widzisz już GTA? Nie.
No i teraz te debile lecą na żywo.
Hello, Michałku.
Dobra, masny.
A widzisz już GTA?
Dobra. Jakby to będziecie mieli, kurwa.
The channel.
Your channel was edited.
Dobra, masny.
Dobra.
O, dobrze.
Jakby to będziecie mieli, kurwa.
Syria, brawo. Teraz LOL.
Talk power granted.
No i co? <laughs> Zaraz Remek się z taką wiązatkę puści. Jak nic, nie. Ja to tak samo miałem ruch, przecież te wszystkie plenery. <laughs> Dobrze ty. Dobrze, ciśnij go.
Muszę w dupę pocałować.
<laughs> To ma popy z tych zjebów.
Hecior,
Słucham.
a dojdziesz mi na dwójkę?
Którą, gdzie?
Mam pająka.
Tak, tylko że przybiegłem, czekaj.
A widzisz tą ciężarówkę?
Po szkielecie pobiegnę, bo musiałem pobiec mozilką na tego,
Ale możesz nią jeździć?
Zamknij tą pizdę, kurwa.
na żywioła.
Ja widzę tam, ale chcę zobaczyć, czy ty jeździsz.
Co?
To pobiegnij i jakby co to mnie pokażesz, mogę logać.
A czy ją jeżdżę, tak? Czekaj, muszę ją kupić.
Ok, bo pobiegłem ci zacząć dzienny. Bo ja i tak zaraz idę, bo jadę do miasta.
No, też fajnie. No już idziesz? No nie, no ale ty jesteś, wtedy
No.
Czekaj, idę zobaczyć, czy ją mogę jeździć w ogóle.
wieczny.
Ej.
Jak tu kurwa wyjść z tego?
No to jadę do miasta, także wiesz. Później wrócę, wejdę. A ty masz iść spać.
Nie będę spać, bo ciebie nie będzie, nie?
No a, nie. Nie, jak? Czekaj. Lol. Nie, chwila. Ty masz iść spać. Masz się wyspać. A potem będziemy grać.
Potem to ja będę jeść śniadanie, obiad.
Kurwa, gdzie jest ten mój bunkier, ty?
I takie tam różności. Nie, zostawię wyspana.
A już nie pooglądasz, jaka to melodia.
Chyba to.
Gdzie masz ten bunkier?
Nie wiem, chyba tam, ale nie wiem. Chyba tak.
Zresztą ty potem jak przyjdziesz, to i tak będziesz sobie gadał z tam innymi tymi.
Ja to muszę czas porozkładać dla was wszystkich. Z tobą to już nie rozmawiałem, o ho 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 ho.
No ciekawe. No bo jesteś zawsze zajęty inną. Lol.
Jestem zajęty, o. Nie wiem, co tutaj się robi.
No, rozcinam.
W grze widzę, jak klatki spadają.
Dobra, daj mi mikrofon na próbę, jeżeli się...
A tam większą rozdzielczość ustawiłem może.
Daj Masnemu na próbę najpierw. Czy się nie uspokoi.
A Revexis nie ma.
<laughs> Dobrze.
LOL.
Teraz Rebeksisa można hejtować.
Masz mikrofon, Revexis.
To za idiota. <laughs>
Kurwo jebana, kurwa, jak ci wyłączę mikrofon, to się zakryjesz nogami.
Dobra. <laughs> Dobrze. No to ciekawe, no. Ochłoń, Revexis, dobrze, ochłoń, na spokojnie.
O lol.
Ale grochu lagi są na tym streamie, czy nie?
Wdech, wydech.
Ty jest jakiś... Nie, nie.
Jest jakiś jebnięty na łeb, ty.
Niewyżyte dziecko, kurwa, nie wiem, ojciec chyba go bił całe życie, te.
Kijem przez łeb dostawał.
Kanapki ci w szkole zabierał jakieś, nie?
Patrzcie na awatar mistrza Koksa.
O kurwa, na jakich zadupiach ten bunkier kupiłem.
To Ej, Jadziu.
Bo grochu, bo w tym bunkierze są misje, nie?
Tak, Michałku?
Już jestem na pająku, jakby co.
Nie.
Nie umiesz normalnie mówić, Elinios?
Nie umiem.
O! No! Teraz normalnie. A nie, że cześć, Michałku.
Może ona tak lubi.
No ale umie.
No ja tak lubię, lol.
LOL.
No i tak, i loli już.
Ej, bo ja pracuję na stacji i chcesz może hot doga? LOL.
Powiem ci, że to by nawet się sprawdziło. To tak jak... To wiesz co, to ja jestem też... To wiesz co ja robię?
Nie.
Jak przychodzi jakiś szpenio na stację, to takie dzień dobry, nie?
O jest bunkier.
A ja takie witam.
O kurwa, jak to wygląda.
<laughs> Tak jak ten. Tak jak Dores, nie? Witam. <laughs> Taka brechta mnie.
To niezłe witam.
Też mi się udzieliło takie. Dzień dobry. Witam, proszę.
I wtedy
Tfu, no.
Hey!
opluję, to powiesz, że deszcz.
Hey, you must be, <laughs> well, I know who you are. And anyway, I'm me, and you're you, and that's that. Funny.
Już możesz logać, jestem na pająku, quest na macho
We're selling this silly old place.
Ej, Tamrot
zaczęty.
Not that it's ever been used for anything inappropriate.
będzie.
Of course it wasn't.
No, za jakiś ja przypilnuję to fajnie.
Just routine business that needs a bunker.
Jak ja tu pilnuję.
You know how it is, don't you?
<sighs>
Anyway, we're just moving to somewhere else,
Kurwa, nie da się tego włączyć.
No, ale się w końcu wyspałem.
equally routine. Hey, hey, hurry the fuck up!
We have to leave. Come on, destroy anything you can't
Tak trochę, powiedzmy.
Eninioska.
carry.
Co jest?
Oh, anyway, if I were you, I'd go get a nice boutique hotel or some such.
Powiedz normalnie jakie zdanie, to se nagram. <laughs> Że ty też gadać umiesz.
It'd be great, is that?
Nie umiem gadać, okej?
Microbrewery or record decks, hog roasts.
Umiesz. Tylko cześć Michałku.
Perfect. Excuse me.
No, albo hello, Michałku.
Hello?
Jak taki tuman.
Yes, we're almost done. No,
Chyba ty
Co jesteś tuman?
we destroyed everything, more or less.
tumany jesteś, no.
Up, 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 up.
Ty dybek, chcesz pierek z tej nowej dwójki?
What are you talking about?
Ja chcę.
Do it, but don't do it.
Kupię.
What are you, a fucking fortune cookie?
Nie no, chcesz go dać ci go?
I will call you back.
A, ty masz ten hero.
So, listen,
Sraka ma, ale mogę mu
Dać, a później Sraka będzie chciał 50 M.
how would you like to make some money?
<laughs> Serio będzie chciał 50
Good money, you know? There's no money in hog roast, but there is
Ja powiem.
Ostatnio mi wisiał 50 M, mówię, czy da mi pierek, on mówi, ta, za te 50 M to ci wiszę.
in this work. Hey, stop destroying things! Some of you are staying. Let's go for a little ride, shall we?
To ja wiem co zrobimy. Wbiję mu lista, ty mnie zaatakujesz, powiem, że przypadkiem mi spadł.
It's really lovely to meet you.
Paki wóz mają, widzisz tego?
As you can see, we got ample room for parking.
<laughs> O jest, kurwa.
Champion stoi.
Here's the mobile operations center you bought on
Idę.
To bije na razie
Warstock.
Nie.
nie.
Gdzie jesteś?
Got it? Anyway,
Nie ma jeszcze.
A Champion!
we're on a strict schedule.
4 minuty Champion.
To i champion.
Serio?
O,
And this is your shooting
Czekaj.
szczelnica.
range for target practice, team
Ej nie, bo ja to na drugim
Bo tu ten, w grochu
bonding. I
oknie miałem.
jak w domu możesz, wiesz, kupić szczelnicę, tam dodatkowe te.
can't hear myself think. Hey! Hey! Hey, leave the range up when you're done.
Na drugim oknie miałem otwarte.
They're keeping the equipment.
O Jakub Świąder do mnie pisze.
You get the point.
Te mistrz koksu, bijemy się jeszcze raz, dobra?
No kurwa, czemu tego włączyć się nie da?
Mistrz koksu.
Co?
Ah, here's our exit.
Jeszcze raz się bijemy.
Dobra. Ja muszę na tego na czempiona dojść.
Just give me a sec.
Fuck.
Musisz.
Jak tam moje długi?
No jak ja dopiero dzisiaj pierwszy raz na kompa wszedłem. Wczoraj nie, w ogóle światła nie miałem, miałem burzę u siebie i wykurwiło gdzieś światło.
Not gonna miss these corridors. Okay, here we go.
Koło godziny 19 i nie miałem do 23.
U mnie podobno też.
Co?
U mnie podobno też, ale mnie w domu nie było na szczęście.
Here we are, the heart of the place.
No ja byłem w domu, ale tak przez 4 godziny nie miałem w ogóle światła, więc stwierdziłem, pierdolę, to idę spać i poszedłem spać i wstałem dzisiaj o 10 i
Research and manufacturing. Want to make real a dirty little secret for you. It's in arms. Log into the network, request a resupply, bring the hardware back here.
To gdzie się szlajasz?
The eggheads will take it apart.
do pracy.
No, dokładnie.
Cook up new, exciting ways of terminating people. Or just get them to copy existing designs.
W ogóle teraz przynajmniej wiem, że mam lajtowy tydzień, piątek, sobota, niedziela mam kawalerskie, ale będzie jazda.
Then you sell your weaponry to state satisfactors on the global stage, make a tidy profit, and do your country proud.
No, a ja w Boże Ciało do roboty.
I got medals for this, I promise you.
No ja kiedy jest Boże Ciało?
Come look at this.
W czwartek.
No ja chyba jutro idę, bo chcę się wymienić, bo potem na kawalerskie nie odeśpię.
Hustle, people! We need this out of here 5 minutes ago. You run a good operation, you fill the whole place up.
I zetnie mnie po jednej połówce, a nie. Nie chcę, żeby mnie
Enough arms to effect
Jezu, długo jeszcze będzie ten
tak ściął.
regime change in 2/3 of the world's democracies, according to the stats.
chuj jechał.
How does that sound?
To się to będę chodził, kurde, nachlany i naćpany.
Fantastic is how it sounds.
Cały weekend.
Ugh, Jesus. Gotta get out of here. We're bombing someone tomorrow. I mean, I don't know what I mean. Doesn't matter. It's been wonderful.
Ktoś mnie pocałował.
Remember, we never met. You never saw me.
I don't know you, and anything you think I said, I
Ciekawe.
Który to taki cwany.
didn't say, and you were delusional. Remember that. I'll be in touch.
A no, taki jeden, no taki fajny gościu, nie.
You're a hero!
Ale jak jesteś zazdrosny, to ja za niedługo lagam na pająka.
O, wyrzuciło wszystkich sesji, chuj.
Nie!
Chyba cię popierdoliło.
Tak trochę.
Murzyn.
Nie, nie.
Od tego, że nie spała i dlatego tak chyba.
Chodź.
Trzeba by jej dać tak z litrę coli.
Możliwe.
U was też jest kola na promocji 2 za 7?
Nie.
Nie?
Nie.
A na jakiej stacji ty robisz?
No, na zwykłej nie. Hello.
Zamknij ryj.
No ej, ale ja też robię na zwykłej i to jest dziwne, że u mnie są pewne promocje, których u niej nie ma.
Ale na jakiej stacji?
Dawaj się, wsiadaj.
No, benzynowej,
Na Orlenie.
No Orlen i tyle.
hello.
O to mi chodziło.
No. No ale to jest dziwne, bo ona ma promocje takich, jakich ja nie mam i odwrotnie.
A gdzie to kurwa jest wejście?
A i Syria ma zęby, których, to znaczy nie ma zębów, które ty masz.
Wow.
Wyjdź z naczepy, a to tylko do naczepy mogę wsiąść?
Daj mu mikrofona.
Dawaj, gówno.
On się już poprawił. Przemyślał swoje zachowanie.
To chyba tym tylko do misji można to brać. Czekaj.
No daj mu mikro i Syria, on mi prosi.
A nie, wsiada, patrz.
On napisał: poproś tego mojego przyjaciela bezzębnego, żeby mi dał mikrofon.
Pa, jeżdżę tym.
I Syria!
Ty, da się tam jeździć grochu.
Zajebiście.
Dlaczego?
O kurwa, da się tym jeździć.
Zobaczę, czy da się tym strzelać, kurwa. Bo wiesz, bierzesz typów na pakę i rozkurwiasz miasto. Ty, tu jakimś samochodem też da radę wjechać.
Czepion furboli. Chyba stoi. O nie.
Dawaj mistrz koksu PvP.
Po czempionie.
A później będziesz
No dobra.
Da się.
sprawdzić, czy da się to rozjebać, ty. Czy da się to rozjebać.
Ty, da się, patrz. Nie możesz tego użyć stanowisko, dopóki...
Plaj. A, Nexus ma czerep, ciekawe skąd.
Nie wiem, jak tu dokupić te wieżyczki jeszcze.
10-4.
Your channel was edited.
Pa, grochu, da się.
Elo Revexis.
O, kurwa.
<laughs>
No kupiłeś?
Co?
O ja pierdolę ty.
Nie, bo tylko jedną wieżyczkę mam, bo nareszcie mam tam jakieś miejsce na parking chyba dla samochodu. Bym musiał to stanowisko dla samochodów tam.
Champion, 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 champion. Champion!
Nie mam je tam.
Bije to.
Trzeba
Kerek.
Gierek spadł.
bym musiał wziąć, zobaczyć, czy jakiś samochód mogę wjechać na pakę. Ciekawe, czy mnie policja rozkurwi.
Weź rozjeb ten tir. Rozjeb go. Spróbuj go rozjebać.
To jak bijemy się?
Ta. Bij.
Dobra. Olo, lagi.
Lagi, że lol.
No się tyle będzie mierzył. Napierdalał.
Nie można wjechać, ponieważ ten pojazd nie może być modyfikowany.
Strasznie łatwo.
Głupie błyski.
Ja miał to, żebyś go spróbował rozpierdolić. Mocno czy nie? Policja przy tobie jest malutka, ja pierdolę.
Zobaczymy, jakich się strzela z tych wieżyczki. <laughs> No kurwa, czemu nie mogę wsiąść?
Ej, Matny chyba cię szkielet zabił.
Żeś walnął pewnie źle. Nie, dobrze.
Nie.
A widzisz? Mam tylko jedną z przodu i nie mogę do tyłu się obracać.
Zajebał cię szkielet.
Kurwa, jaka chujnia.
Bo wyrwałeś kakabobka za 5600. Nie, 5000.
Ekspię tego tanca dzisiaj na 113 już chyba.
To, żeś kakabobka mocnego dostał i dlatego.
Runia.
Stworzyciel.
Nie ma baby.
Jak ty mówiłeś, że go będziesz bił.
Dobra, zobaczę, co tu jeszcze można kupić.
User left your channel.
<laughs> Zobacz to, Grochu, widzisz to już?
User left your channel.
Naczepa przeciwlotnicza jest nawet za milion.
No, a zobacz to, tego typa, kurwa,
Idź, Murzyn.
No.
kupujesz takiego i cię <laughs> zabić nie da rady.
Zeskakuj. Zeskakuj, na dwór idziesz.
User left your channel.
Ty, trzeba jakąś założyć wytwórnię uzbrojenia, odblokować wyposażenie balistyczne.
No tak.
Kibesy. Chyba minigana trzeba odkryć.
Nie wiem, wytwórni tam wykupujesz przecież.
Cena promocyjna. Ty, zobacz, misję trzeba zrobić, żeby kupić te samochody. Ty, trzeba misję dzisiaj porobić, bo tu nic kupić nie da rady.
No.
Nie da rady kupić tych nowych samochodów.
Nie no to... Jak to no, to za 2 miliony kupisz?
A nie, da radę, tylko masz promocję, jak zrobisz misję.
No właśnie.
U, motor jest.
To nie stać cię?
User joined your channel.
No stać mnie, czekaj, a co ten motor ma? Ty, zobacz, jakiś odrzutowy jest.
On strzela, lata i ma wyrzutnie. Ten... O, lata po prostu nie powiem.
Kurwa, nie wiem, który to jest ten bunkier. Chyba to.
Teraz Laguna. No to jest to, no. To jest to, 0604.
Ty zobacz, już mnie policja nawet nie ściga, jak z tego wyszłem.
Jak domek. Weź wezwij teraz ten samochód mechanika, żeby ci wiedzieć i do środka.
A da się?
Wiedziesz nim.
Do kogo to się dzwoniło? A, mechanik.
You calling for some wheels? I'm Johnny on the spot. I'll hook you up.
Ty, nie ma tu tego samochodu nawet.
To Pegasus. Patrz przecież.
Gdzie mam? Nie ma.
A w Pegasusie też nie ma?
Okay, I got stuff to do.
Tu chyba w ogóle w mechanika nie ma bunkru.
Hello, this is Pegasus Lifestyle Management.
A do tego z firmy zadzwoń ty.
How can I help?
A jak on się zwał?
Będę widzieć. Jak wydzwonię co chwilę.
Call again. Goodbye.
No przodoweź czołg.
Czekaj, bo dopiero mi przyszła wiadomość, że go odblokowałem. Że przyszedł mi do garażu.
I'm on the clock. What you want? Some wheels?
O, jest.
I'll bring it by. I'll get back to it then.
Gdzie on jest? O, stoi na ulicy, patrz.
Teraz go weź i wiedź nim poszedł.
Financial situation by donating your car to an unspecified ambiguous charity. It's shipped to China to be disassembled by children who go blind from mercury exposure. You get a healthy tax.
All this new hardware on the market? Seems like folks are finally starting to smarten up a little, huh? Getting real about the problems in our society. Still, no harm in a little extra prep. You bring me an APC, an FAV, or whatever damn thing you got your hands on, and we'll see about giving you a properly competitive edge. That's you set. Smell of rocket fuel gets me juicy.
Moździerz, kurwa, co to? Jezu, ile tego trzeba tu dokupić wszystkiego. Badania w bunkrze jakieś trzeba zrobić.
Ooh, sweet!
Jak tu się strzela?
Well, he came from college just the other day. So much like a man, I just had to say, son, I'm proud of you. Can you sit for a while? He shook his head and he said with a smile, what I'd really like, Dad, is to borrow the car keys. See you later, can I
Grochu, czym tu się strzela? Nie da się strzelać.
And the cat's in the cradle and the silver spoon. Little boy blue and the man on the moon. When you're coming home, son, I don't know when, but we'll get together then. Dad, you know we'll have a good time then.
To chyba drugi musi siedzieć w samochodzie, żeby strzelać.
I've long since retired, my son's moved away.
Grochu.
Called him up just the other day. Said I'd like to see you if you don't mind.
Spróbuj na F wysiąść.
He said I'd talk to Dad if I could find it.
Spróbuj.
No, wsiada jako kierowca. A ty pobrałeś te GTA?
Nie.
Czemu?
Kto będzie ten level obstawiał?
To będzie się lukać, będzie minimalizować dźwięk. Pobierz to, wsiądziesz do samochodu, bo nie wiem, jak to działa. Mam celownik, ale nie mogę strzelać, ty.
A zmień kamerę. Na V. Ale dobra, czekaj.
Dobra, ja to wyłączę, bo mnie to laguje.
Włączę live'a. Nie odpalam tego GTA.